Tak, tak.
Tylko czy jak pan porównuje atmosfery polityczne na Węgrzech teraz i w Polsce, to one są bardzo podobne, jeżeli chodzi o temperaturę, czy na Węgrzech jest ta temperatura jest bardziej gorąca? Chodzi mi właśnie o atmosferę i polaryzację gwałtowną. My w Polsce doświadczamy no, podziału.
Właśnie nie ma polaryzacji, nie wiem, jak będzie za 2 tygodnie czy za 2 miesiące. Viktor Orban nadal ma ponad 50%, gdyby byli wybory, znowu by wygrał, można nie 2/3 dostał, ale blisko by dostał do tego. Są tak zwane alternatywne grupy, które demonstrują przeciwko niemu. Są demonstracje, nie wiem, za wolne media, ale media są wolne, więc nie za bardzo dużo ludzi przychodzi, ale jednak są demonstracje. Że jest gorąco, ja myślę, że jest zmęczenie, więc myślę, że naród jest umęczony strasznie. Bardzo duża wiara jest w tym, że teraz się zmieni na lepiej, ale czym dalej, co przyniesie ten kryzys, ale czuć to umęczenie, więc ludzie mają z tego wszystkiego dosyć serdecznie, chcieliby mieć już spokojne jakieś życie. Oczywiście, co na nas czeka, nikt nie potrafi to powiedzieć. Nie ma żadnego fachowca, eksperta, który by powiedział, co będzie z tym kryzysem europejskim, jaki ma wpływ na nas, czy będzie koniec świata, czy jeszcze przedłuża o 2 tygodnie, czy nie. Więc w takiej sytuacji jest czuć jakąś beznadziejność, że czy w ogóle, czy z nami może być dobre, czy może być lepiej, jak jest teraz. Więc Węgrzy zawsze byli narodem bardziej pesymistycznym niż Polacy. I między innymi dlatego przyjeżdżaliśmy bardzo chętnie do Polski, bo że tutaj troszeczkę
Czy się pośmiać.
Ładować.
właśnie wyladować i troszeczkę nabierać tych pozytywnych energii.
No tak, no w tym obozie myślę.
Coś teraz nie jest tak. Jak pan prosi mnie o porównanie, ja pierwszy raz w tych latach się zaczynam martwić. W czasach stanu wojennego nie martwiłem się o narodu polskiego, o przyszłość narodu. Teraz się czuję coś absolutnie niespokój. Jeżeli chodzi o to, bardzo lubię tego narodu, czuję to jako moją drugą ojczyznę i boli mi wszystko, co tutaj widzę. Nie wszystko, są oczywiście bardzo też pozytywne sprawy, ale pierwszy raz w życiu przeżyję ogromne zmartwienie, co tu będzie. A to nie chodzi o to, że gospodarcze, ale duchowo. To chodzi mi o tą duchowość, wewnętrzną sprawę, bo gospodarka taka, owaka, były puste sklepy i tego, a jednak się żyło, więc damy sobie rady, ale tutaj chodzi o coś więcej.
O duszę narodu.
O tą duszę narodu. Niektórzy mówią, że coś takiego nie istnieje, ale wiem, że istnieje, bo spotykałem się z tą duszą i dzisiaj
Tym się różnimy od Europy, że Węgrzy i Polacy wierzą w duszę narodu. A ONZ kiedyś zabroniło badania charakteru narodowego. Na przykład to były zabronione badania, nie wiem, czy pan wie.
Charakter narodowy, nie istniało coś takiego dla nauki.
Tak, bo mówią, że to są przedsudki.
Tak, że to w ogóle nie, ale że to faszyzm jest w ogóle.
Przepraszam, bo tam Tomek Mysłek bardzo się upomina o...
Tak.